Witam was serdecznie, widzowie, z tej strony Anubis i zapraszam was do kolejnego odcineczka z naszej giereczki HouseFlipper. Dobrze, lećmy, działajmy dalej. Witamy panią. Ja nie wiem, o co jej chodzi, no księżna się chyba coś obraziła, co ma, a może niedobre? Za, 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 za niskiej jakości? Nie wiem, no masz jedzonko tutaj, tutaj wodę, no. A chodź ze mną. No tak, tak, chodź. Już, już, dobrze, dobrze, już, dobrze. Zadowolona, tak? Chodź tu. Moja droga. Trochę się z tobą po pobawimy. Nie to. Interakcja. To się troszeczkę poba... Oddaj, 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 daj, puść. No. Interakcja. Aport, aport, aport. Przynieś kosteczkę. Gdzie kostka? Tu jest ko kostka. No byś przyniosła może, co? O, no, ej, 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 się obraziła. No dobrze. A Jezu, się obraziła. No to się zastanów nad sobą. Zgubiała. Dobrze, widzowie, my lecimy dalej z naszymi zleconkami. A może weźmy luksy? Luksusy nasze. Może mniejsze. Magazyn wspomnień. Kiedy Lucy i Dan trafiły, trafili na stary magazyn portowy na sprzedaż, od razu zobaczyli w nim potencjał na modny pos, pod, pod, sekundka. Nie wypowiem tego, nie, nie dam rady, widzowie. Post, nie, język jeszcze mi się plącze. Już od, już od jakiegoś czasu szukali nowego, szukali większego mieszkania w nadziei, że będą mieć wystarczająco dużo przestrzeń, by gościć przyjaciół i ich stale powiększające się paczki. Ta wizja wymarzonego domu jest na razie dość odległa, ale para wierzy, że odnajdą swój, swoją spokojną przystań. Przepraszam, widzowie.
Magazyn na wspomnienia. No to oho, ho. Musimy powyrzucać śmieci. Palety, palety. Ja bym chciał, żeby tutaj nie było żadnych zabrudzeń. No i mycie tym wężem z wodą to jest naprawdę pomyłka jakaś. Tutaj... No nie mówcie, że on tam widzowie nie sięga, no to jest lekka przesada, no. Mówię, że... O, pik. No i... Widzowie, lecimy z wężykiem. Zabiorę takie pojedyncze rzeczy, widzowie. Niby to zbiera, zbiera całą grupkę, a czasami nie zbiera. I dlaczego to zostawiłeś? Pytam. Wę wężem. No myj! Gdzie to jest? Ja się pytam, gdzie jest zabrudzony? A tutaj. Dobrze. Tutaj mamy czysto.
dziewięćdziesiąt dziewięć i zostało coś i teraz widzowie trzeba będzie to znaleźć. Tutaj jest gdzieś coś brudnego, tylko ja bym chciał wiedzieć gdzie. No niby coś umyliśmy. Widzowie, sekundkę, znajdę. Znalazłem, widzowie, było to tutaj troszeczkę na tym pat, na tym przy kanale. No i fantastycznie, widzowie, mamy to porobione. No to wchodzimy do środka. Mamy sprzątać to wszystko. Op. Myślałem, że dostaniemy to paleto, widzowie. No to taki od razu połączony z garażem będzie. Hop, hop. A, to te cyk, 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 cyk. No. Będziemy, patrzę, będziemy już troszeczkę stawiać ścianek. Dobra, lecimy z mopem. Mop dwa tysiące wszystko wyczyści. Widzowie. Jeszcze śmieci się znajdują. A ścianka jeszcze i sufit. No, gdzie ty jesteś? A to ty brudna. <laughs> Widzowie, ja, ja to już sprzątam patrząc się tylko na minimapkę. Wyjmijmy te schody, co by chcieli? O, ciemne drewno, białe drewno, białe drewno i beżowe. Niech będzie w ten sposób. Dobrze, co my tu mamy? Świetlówka, świetlówka, świetlówka do sprzedaży. Jedna świetlóweczka, widzowie, i druga świetlóweczka. Połóżmy płytki podłogowe. Wiadełka. Uważam, że... O. No, przeciągnij. No, połóż.
Pociągnijmy po całej długości, się nie bawmy. Hop. Wszędzie pokryło? Prawie wszędzie. Tutaj. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze? Tutaj chyba jeszcze będzie. I sto procent. Dobrze. W telewizorek to tylko tutaj możemy dać, widzowie. Wiszący telewizor, tak szczerze powiedziawszy, to tylko tutaj. Włączmy go, dobrze. Nie, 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 widzowie, on tu nie może być. Na razie go przewiesimy tu. Bo musimy tutaj pomurować ścianki. I cyk. Dobrze. Tutaj. Od razu. Zresztą do, dobiję te... Nie tak. Tak. O tak, widzowie. W ten sposób. I w ten sposób. Oj, tutaj to rozumiem, że ma być tak. Te połówki mają. Tu ma być cała. Tutaj też ma być cała. I tutaj ma być cała, widzowie. I tutaj ma być cała. I to ma być ten nabudowanie nadproża. Jak mnie to dobija czasami, że to nie... Trzeba się po jednym bawić. Aj, widzowie, to jest... No i nie może, bo, bo przeszkadza. No kurczę, no. Trzeba się po jednym bawić. Raz i raz, widzowie. No, rozumiem. Cyk. I tu ma postać ścianka. No i dobra, widzowie, tu już mamy. A, to musimy sprzedać drzwi garażowe. Co my tu mamy? Inspiracja. O, już ja to widzę. W końcu mogę mieć osobny pokój do robienia i edytowania zdjęć. Potrzebne mi jest dobrze oświetlone miejsce z ładnym tłem i biurko na komputer. No to na pewno spójrz tu. To na pewno spójrz tu spójną. Stwórz tu, stwórz! Coś takiego ona chce. Cegiełki. Jakby troszeczkę żółci.
Nie, czy roz... Mm, podłoga drewniana jest dobra. Musimy kupić jedne drzwi przy okazji, widzowie. Drzwi łazienkowe, niech będą ciemniejsze. I jedne drzwi w te. No no, kup przedmiot drzwi gry. Gdzie ten mają być? A tutaj innego wyjścia nie ma. Hopa! No i dobra, i mamy już drzwi. Fantastycznie. Chociaż jeszcze drzwi są tu. Dobrze, teraz musimy... Inspiracja, cegła, ramię, lekkie. Albo to, albo to. Widzowie. Chyba pójdziemy w to tak bardziej. Tak mi się coś tak się zdaje, że pójdziemy bardziej w ten deseń. Powiem szczerze, bardziej mi się podoba takie, co, takie coś. Yy, czyli bierzemy cegiełkę. Tylko żeby to jeszcze było tak troszeczkę rozświetlone. No dobrze. To jest pytanie. <laughs> To jest ta sama cegła. O, wie dobrze, inspiracja. Ten deseń pójdziemy. Troszeczkę w szare, stonowane kolory, widzowie. O, zaraz, niech tu zobaczmy. Kupmy przedmiot, tu mamy włączniczek światła. Włącznik damy tutaj. Nie ma światła. Drewniana toaletka, skrzynia pufa, komputer, biurko. Oni chcieli wystanowanych. Sekundkę, widzowie, zaraz tu dojdę do porozumienia sam ze sobą. Widzowie, coś takiego mi, mi wyszło. Już tak jak mówię, zacząłem to przemyśleć, ale mówię, zrobię i pokażę wam efekt końcowy, bo jednak nie oszukując się, trochę schodzi na tym wybieraniu. Zastanawiam się, połączyłem dwa style, połączyłem tego troszeczkę białego, trochę tego ciemnego, trochę w, te, w, te, w, te, w ten sposób, bo nie mogłem znaleźć jakoś tak szczerze powiedziawszy połączenia pomiędzy tym a tym. Biurko, krzesło, mamy wszystko po, po porobione. Dobrze, widzowie, lecimy dalej. Mm, dobra. I też nie wiem, czy nie pokazywać wam może przypadkiem już gotowych tych elementów, jak ja to zrobię, jak ja to tu wsadzę. Toż to jest duża kolumbryna. To duże jest. No, o tak. Słupeczek. No to będzie ktoś tylko na styk wchodził. Hop. I włącznik, widzowie. Mamy w ten sposób, widzowie. Następny. Uff. I mamy znowu za zabawę płytki.
Tak jak mówiłem, widzowie, skończę, pokażę. Widzowie, łazieneczka wyszła nam w ten sposób. O, taka ładna. No, sufitu nie, nie chcieli, więc nie będziemy się narzucać, widzowie. Dobrze, co tu my mamy, widzowie, dalej? No dobrze, tu mam... A, to, to te łazienki, ja mówię, co tu jeszcze mamy, widzowie? Dobra, wiszący telewizor byśmy dali, widzowie, w takim razie tutaj teraz. Bardzo ładnie. Ciemna narożna szafa, szeroki biokominek. On tu wejdzie? No wejdzie. O, i danie nad telewizorkiem. Niech się pali. Biokominek. Kinkiecik, kolumna wolno stojąca. To byśmy od razu ją postawili. A tu? Czy ona wejdzie tu? No oczywiście, że ona tu nie wejdzie. Aj, widzowie, to mnie czasami tak i irytuje, że to jest o tak. Kolumnę byśmy też przestawili, widzowie, o tak i tyle. To, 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 no weźmy. A dajmy w ciemnych. O tak. Damy ją tutaj. Drewniany stoliczek kawowy. Opka. Stół. O tak. Krzesełeczka byśmy dali troszeczkę ciemniejszych. O. O, w ten sposób. O tak. A, to... <laughs> Mam pomysł, mam pomysł. To, to nam tutaj nie wejdzie, ale to nam tutaj... O. A i tam... Jak on powoli z tym chodzi, zauważyłem. O. I tak byśmy dali tu. O tak. I o tak w wejściu. Lustro, lustro, gdzie to lustro by powiesić widzowie? Jedyne miejsce na lustro to jest tu. Świetlówka, kup przedmioty. A nie, przepraszam, bo tu kuchnia ma być. To nie. A to tak, tak w rogu. Glo, glorizora. Kwiatek po prostu. Kwiatuszki. Kwiatek, kwiatek, kwiatek. Jeden kwiatek byśmy dali sobie tutaj, widzowie, a drugi byśmy dali sobie tutaj. O. I kinkiecik. O tak. O tak. O tak. I o tak. Gdzie włącznik? Tu nic nie światło, to będzie naturalne światło. Już widzowie, teraz lecimy tutaj chyba, tu będzie kuchnia.
Ten telewizor to, to stąd sprzedajmy. E, dobrze, co my tu mamy? Stojący drew... W zieleń? Może w zieleń byśmy poszli? Ech. Tak, tak. O, w ten sposób. Um. Zieleń, zieleń, zieleń. Białe. Liczki to też białe. Blat śnieżny. Jasny. Szary marmur niech będzie zlew. Taki jak jest i tyle. Tylko tutaj to to nie wejdzie, tak? Jak tu jest ciemno! Ja chcę światełko! Daj te, ten ży, żyrandol. To musimy sprzedać. Gdzie jest włącznik? Ja się pytam. Włącz to tu. No i teraz jest od razu inaczej, widzowie. Od razu inna zabawa jest. I trzeba jeszcze raz tu ustawić białe. Dobra. <laughs> Delikatnie tu, o w tą stronę, fantastycznie. Eee, szafeczka zielona, uchwyty białe. On tu byśmy to dali. A zapomniałem, tutaj nie skopiujemy z stylu tak jak wy dwójce od razu. Ale to musi być w ten sposób, że to przestawimy troszeczkę, widzowie, tu. To pójdzie sobie o tu. To wstawimy tutaj. O, i od razu jest inaczej. Tam, że mogli to dostawić. I blat biały. No. W ten sposób. No to nie wejdzie tu. I co mam z tym zrobić teraz? To trzeba wystawić, widzowie. Widzowie, jak ustawię, pokażę. Widzowie, coś takiego stworzyłem. Zielone. Nie miałem pomysłu, gdzie, gdzie to półkę dać całkowicie i to, bo to mi psuło całkowicie to, choć zostawienie mógłbym ją tutaj dać, ale to sobie czego przestawia. Dobrze, widzowie, lecimy dalej. Już mamy chyba wszystko porobione. Teraz została tylko sama góra.
Lecimy na górę, widzowie. O Jezu. Widzowie, jak górę ogarnę, pokażę efekt końcowy. Widzowie, skończyłem już. No jak widzicie, skończyłem całe zleconko. Tu mam łazieneczkę w kremowych płyteczkach w ten sposób. I tu mamy, drodzy widzowie, sypialnię. Zrobiono w ten sposób. Kolor biszkoptowy. Obrazy postanowiłem po powiesić odwrotnie. Zobaczymy, czy właściciel zobaczy. On mówi, tu mam już porobione. Widzowie, ja tu musiałem z czołówko chodzić, wam powiem szczerze, bo to było tak ciemno, bo to i to, to w ogóle światło mi nie dawało. To było takie chodzenie z czołóweczko, żeby coś znaleźć. Ale dobrze, zleconko mamy zarobione, dwadzieścia dziewięć tysięcy mamy zarobione, widzowie. Ojej, podsumowanie, podsumowanie naszego wysiłku. I w ten sposób. Tu nawet fajnie wyszedł. Góra ta, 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 taka sobie, bo to jest na ścisko, na ścisk, a nie lubię, a ja za takimi rzeczami nie przepadam. Ech. No dobrze, widzowie, będziemy kończyć ten odcineczek. Będzie troszeczkę krótszy, ale mówię, zobaczymy, co będzie później. Gdzie ta nasza księżna? Aha. Przyczajony tygrys, ukryty smok. No dobrze. Ona się nawet zegar... Zlew podświetla, widzowie. Dobrze, widzowie, będziemy kończyć ten odcineczek. Dzięki za to, że oglądaliście. Zapraszam do oglądania na następnych odcinków. I na razie!